Bez tego Twój dach się zawali. I nie przesadzam. Mając doświadczenie przy montażu 5000 dachów, wiemy, jak powinna wyglądać bezpieczna konstrukcja. Wiecie, dzisiaj konstrukcje budowlane projektuje się z naprawdę dużymi zapasami bezpieczeństwa. Większość błędów przy dachach prowadzić będzie do nadmiernych ugięć, pękania sufitów czy innych uciążliwych, ale nie katastrofalnych konsekwencji. Z elementami, o których dzisiaj porozmawiamy, jest inaczej. Stężenia to elementy usztywniające, bez którego dach naprawdę mógłby się zawalić, szczególnie w trakcie montażu lub podczas silnego wiatru. Oczywiście, gdy już położymy na dachu wszystkie docelowe warstwy, pokrycie, ocieplenie, zabudujemy sufity, to być może i bez odpowiednich stężeń ten dach by stał. Ale szczerze, wolałbym tego nie sprawdzać. A co najgorsze, powszechna jest opinia, że stężenia to tylko na czas montażu, potem je można usunąć. Z tym też się dzisiaj rozprawimy. Dlaczego te stężenia są takie konieczne? Najłatwiej wyjaśnić to na przykładzie ekierki. Kiedy naciskam ją z góry, jest stabilna, ale wystarczy naprawdę minimalna siła z boku i od razu się przewraca. Dokładnie tak samo zachowują się wiązary bez odpowiedniego stężenia. Elementy konstrukcji dachowej muszą być usztywnione w płaszczyźnie prostopadłej. Stężenia są więc pełnoprawnym elementem konstrukcyjnym, a nie jakimś dodatkiem, z którego można zrezygnować. Dlatego powinny być wykonane z drewna porządnej jakości. Same wiązary praktycznie zawsze są zrobione z drewna suszonego, struganego, certyfikowanego. Ze stężeniami niestety jest inaczej i można tam spotkać mokre deski drugiego sortu. Jakie stężenia występują w konstrukcji wiązarowej? Zacznijmy od stężeń podłużnych. Narysujmy sobie przykładowy kształt wiązara z jakimś typowym skratowaniem. Podpory i tyle. Pierwsza rzecz to stężenia podłużne pasa górnego. Te stężenia mocuje się w węzłach, najczęściej w każdym węźle pasa górnego, właśnie w pobliżu tej naszej krokwi. Te stężenia są istotne w trakcie montażu, ale finalnie nie jest to wystarczające stężenie pasa górnego. Musimy krótko nawiązać do mechaniki budowli. Standardowa kratownica podparta na dwóch bokach pod działaniem sił pionowych ma ściskane pasy górne. Schematycznie narysujmy siły do siebie i rozciągane pasy dolne. I właśnie elementy ściskane przede wszystkim wymagają usztywnienia. Była ekierka, tym razem posłużmy się linijką.
Pas dolny jest elementem rozciąganym. Kiedy taką linijkę zaczniemy rozciągać, to jej wytrzymałość będzie spora i ona zachowa swoją stateczność. Jeżeli taką linijkę jednak zaczniemy ściskać, tak jak to ma miejsce w przypadku pasów górnych, to bardzo szybko pojawia się zjawisko wyboczenia. I dlatego takie ważne jest gęste stężanie elementów ściskanych, po to, żeby zapobiegać właśnie takiemu zjawisku. Z tego względu same takie deski stężające, które są mocowane co około 3 metry, by nie wystarczyły. Ale pamiętajmy, że do pasa górnego kratownicy mocowane są też łaty co około 30-40 cm. To powoduje, że te stężenie pasa górnego jest znacznie gęstsze. Nie można zakładać, że łaty to będzie wystarczające stężenie, więc one właśnie powinny współgrać z tymi dodatkowymi deskami stężającymi. Obliczeniowo przyjmuje się często, że tak mniej więcej co trzecia łata stęża nam konstrukcję, czyli nie przyjmujemy tak zwanej długości wyboczeniowej, kolejne takie pojęcie z mechaniki budowli, co 30 czy 40 cm jak są łaty, ale właśnie co metr to jest po prostu bezpieczniejsze podejście. Nie wiemy też, na ile porządnie dekarz te wszystkie łaty zamocuje. Jeżeli na dachu pojawia się deskowanie, to sytuacja jest jeszcze lepsza. Deskowanie stanowi swoistą tarczę, która usztywnia nam pas górny. W świetle tych informacji, jak się domyślasz, usunięcie takiego podłużnego stężenia nie spowoduje zawalenia konstrukcji, dlatego że mamy właśnie tutaj mnóstwo łat. Nie znaczy to, że powinniśmy je usuwać, ale jeżeli przeszkadza nam to gdzieś, bo chcemy wstawić jakieś małe okno dachowe, wyłaz kominiarski i tym podobne rzeczy, to nie ma problemu, aby wyciąć kawałek takiego stężenia w jednym czy w drugim miejscu. Przejdźmy teraz do stężeń podłużnych pasa dolnego. Sytuacja podobna, też najczęściej robimy je w każdym węźle. Nie jest tak, że my te stężenia montujemy jakoś na oko. Projektant tak naprawdę przelicza, w jakich rozstawach te stężenia powinny być wykonane. Pamiętajcie, mówiłem, że pas dolny jest rozciągany, więc nie wymaga on aż tak gęstego stężenia. Ale żeby nie było tak łatwo, nie zawsze jest tak, że ten pas jest tylko rozciągany. Czasem dodatkowe podpory wewnętrzne zmienią nam układ sił, ale przy takim prostym układzie nie zapominajmy, że oprócz tych działań pionowych działa także wiatr, a wiatr czasem podrywa nam konstrukcję dachową. Wtedy te siły działające na konstrukcję nie są skierowane w dół, tylko w górę. I w momencie takiego podrywania tak naprawdę ten układ sił się zmienia, czyli wtedy pasy górne są elementami rozciąganymi, a pasy dolne elementami ściskanymi. Siły jednak tutaj występują dużo mniejsze, dlatego nie ma konieczności aż tak gęstego stężania pasa dolnego.
Pamiętajmy, że na pasie dolnym nie mamy już łat. Jeżeli poddasze będzie nieużytkowe i nie planujemy tutaj nawet wchodzić, to tak naprawdę jedyne, co to będzie zamocowane, to jakiś ruszt stalowy pod płyty GK. Nie można przyjmować rusztu jako stężenie pasa dolnego i tak naprawdę rolę tego stężenia właśnie będą pełnić wyłącznie te zamontowane przez nas deski. Bardzo często na poddaszu mamy jednak stryszek. Kształt wiązara wygląda wtedy następująco. I oczywiście na pasie dolnym pojawia się wtedy dodatkowe stężenie, najczęściej w postaci płyty OSB montowanej do pasa dolnego. W takim wypadku oczywiście ta płyta stanowi nam usztywnienie pasa dolnego. Czy to jest wystarczające stężenie? Wszystko zależy obliczeniowo, w jakich odległościach te stężenia powinny od siebie być. Na przykład, jeżeli stężenie było zaplanowane tylko w tym miejscu i w tym, to pewnie taka płyta OSB dobrze nam te stężenia zastąpi. Ale jeżeli się okazało, że one jeszcze powinny być gdzieś tutaj, to nie jest tak, że wtedy możemy sobie te wszystkie stężenia powywalać i wszystko będzie ok. Ogólnie zasada jest taka, że stężeń raczej nie usuwamy, chyba że one będą zastąpione czymś innym tak naprawdę. Omówmy jeszcze ostatni typ stężeń podłużnych, czyli stężenia podłużne krzyżulców. Krzyżulce to właśnie całe to skratowanie, które tworzy nam układ wiązara. Mówiliśmy o tym ściskaniu, rozciąganiu. Siły w krzyżulcach rozkładają się różnie. Niektóre są ściskane, niektóre rozciągane. Czasami taki krzyżulec ściskany wymaga, żeby był troszeczkę większego przekroju, czyli po prostu był szerszy. Grubość wiązarów oczywiście wszędzie musi być taka sama. Ale są sytuacje, kiedy też trzeba go dodatkowo stężeć, aby spełnił on warunki nośności. W takich przypadkach na środku takiego stężenia, podobnie jak w przypadku pasa dolnego, pasa górnego, przybija się takie deski stężające. W wiązarach ze stryszkiem takim miejscem jest najczęściej jętka. Jętka bardziej odnosi się do dachów tradycyjnych, więc można ją nazwać takim tutaj troszeczkę też krzyżulcem tak naprawdę. I tutaj działają podobne zasady. Jeżeli taki sufit tego naszego stryszku też sobie obijemy płytą, to nic się nie stanie, kiedy to stężenie usuniemy. Ale nie zawsze tak jest. Czasami zostaje nam tu po prostu otwarta przestrzeń i wtedy te stężenie może być naprawdę konieczne. Nieraz się zdarza, że na takiej jętce mamy jedno, a czasem nawet dwa czy trzy pasma stężeń. Zresztą podobna sytuacja będzie w przypadku tradycyjnych konstrukcji jętkowych. Tam też czasem jętka jest na tyle ściskanym elementem, że będzie wymagała dodatkowego stężenia na środku. I teraz ważna uwaga. Stężeń podłużnych krzyżulców absolutnie nie można usuwać bez konsultacji z projektantem. Te elementy są kluczowe dla stabilności całej konstrukcji. Ale stężenia podłużne to nie wszystko. To zdecydowanie za mało do zapewnienia pełnej stabilności konstrukcji.
Potrzebujemy jeszcze stężeń ukośnych. Najłatwiej wyjaśnić to na przykładzie najprostszej ramy. Wyobraźmy sobie dwa słupy połączone belką poziomą. Nadal niewielka siła pchająca nam tą ramę, chcąca ją wywrócić, będzie potrzebna do tego, aby nadal taki układ utracił swoją stateczność. Sytuacja się zmieni, kiedy dodamy tutaj jakieś zastrzały. Taka sytuacja zresztą ma właśnie miejsce w dachach tradycyjnych w przypadku ramy stolcowej. W wiązarach takie zastrzały, a tak naprawdę wiatrownice też muszą się pojawić. Rolą systemu stężeń ukośnych jest przeniesienie sił ze stężeń podłużnych na podpory. Można powiedzieć, że tworzą one system, który spina całą konstrukcję w jedną sztywną całość. Jak wygląda taki system stężeń ukośnych? Pokażmy na modelu 3D. Pokażmy najpierw stężenia podłużne, o których mówiliśmy wcześniej. Mamy tutaj stężenia podłużne pasa górnego, mocowane w węzłach w pobliżu krokwi. Pojawiły się też teraz stężenia pasa dolnego, mocowane w pobliżu stryszku i stężenia podłużne krzyżulców, w tym wypadku jętki, która jest elementem ściskanym. I tak jak wspominałem, oprócz tego w konstrukcji muszą pojawić się też stężenia ukośne. Zacznijmy od stężeń ukośnych pasa dolnego. Stężenia ukośne nie muszą obejmować całego wiązara. Ich zadaniem jest przeniesienie sił ze stężeń podłużnych na ściany budynku. Stężenia najlepiej mocować pod kątem około 45 stopni. Kolejne będą stężenia podłużne pasa górnego. Zostały oznaczone kolorem czarnym i podobne zasady jak przy stężeniach pasa dolnego. Nie muszą każdego wiązara obejmować i staramy się je prowadzić pod kątem około 45 stopni. Poza tym między stężeniami węzłowymi pasa górnego a stężeniami węzłowymi pasa dolnego powinny pojawić się stężenia ukośne krzyżulców i w tym wypadku robimy je na słupkach pomieszczenia. Dodatkowe stężenia ukośne powinny pojawić się też na jętce. W tym wypadku są one krótkie, faktycznie wrysowane tylko na jedno pole. Wynika to z faktu, że gdybyśmy zrobili to na dwa pola, to tak naprawdę stałyby się one kolejnym stężeniem podłużnym. Zależy nam, żeby to było około 45 stopni, dlatego troszeczkę naginamy tą zasadę dwóch pól w przypadku tego akurat stężenia i robimy to tylko na jedno pole. Cała reszta widzimy, że na te dwa pola minimum zachodzi, a stężenia podłużne tych pól obejmują znacznie więcej.
Oprócz tych stężeń deskowych, w dachach dwuspadowych powinny pojawić się takie kratownice usztywniające, czyli stężenia połaciowe. Są one potrzebne najpierw na etapie montażu, bo dzięki temu stworzymy sobie taką skrzynkę właśnie złożoną z dwóch wiązarów i dodatkowo z tych stężeń, ale oprócz tego usztywniają nam całą konstrukcję. I właśnie cały ten system stężeń, stężenia kratownicowe i wszystkie te deski usztywniające sprawiają, że nasza konstrukcja staje się w pełni bezpieczna. Jak prawidłowo zamontować stężenia? Przede wszystkim pamiętajmy o minimum dwóch gwoździach w każdym węźle. Inny ważny aspekt dotyczący montażu stężeń wyjaśnimy sobie na rzucie. Mamy kilka wiązarów w odległościach około metr od siebie. Dobrze zamocowane stężenie powinno przynajmniej obejmować dwa pola i powinno też zachodzić kawałek przynajmniej te 5 cm za wiązary. Często mocuje się dłuższe deski obejmujące 3 czy nawet 4 pola międzywiązarowe i to jest jak najbardziej ok. W trakcie montażu jednak często nabija się takie, my to nazywamy klapkami, czyli króciutkie elementy, które w trakcie montażu usztywniają nam tą konstrukcję, pozwalają też zachować odpowiednie odległości między wiązarami i mijankowo to są takie pojedyncze elementy. Takich klapek nie możemy traktować jako docelowe stężenie. Aby sprawdzić, czy stężenia zostały prawidłowo zamontowane, warto sprawdzić ich położenie zgodne z projektem, zobaczyć, czy przynajmniej obejmują 3 wiązary i czy w łączeniach użyto dwóch gwoździ. Pamiętajmy też, że minimalne przesunięcie stężenia to nie jest jakaś zbrodnia, albo zamontowanie ukośnego stężenia w polu obok też najczęściej nie będzie miało żadnego znaczenia. Stężenia są bardzo istotne, ale to nie jedyny ważny element konstrukcji. Powinieneś poznać je wszystkie. Zajrzyj na nasz kanał, gdzie znajdziesz wiele praktycznych porad i wskazówek. A jeśli potrzebujesz pomocy, skontaktuj się z nami. Potrzebne informacje znajdziesz w opisie.